Cześć, po raz kolejny jesteśmy w Śremie na tym doświadczeniu z terminami siewu i na tym się skupimy w tym odcinku, ale też opowiemy o procesie zapylania i zapładniania kukurydzy, tak żebyście wiedzieli, czy ten proces u Was ma duże szanse, żeby przejść poprawnie, czy może być troszeczkę utrudniony. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Najpierw chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają różnice takie najprostsze, czyli te wizualne dla każdego z terminów siewu. Będę się schylał po rośliny z 10, z 17 i z 25 kwietnia z terminu siewu, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają. Będziemy to omawiać w trakcie pokazywania. Zacznę od pierwszego terminu siewu, czyli to jest 10 kwietnia. Tak jak widzicie, rośliny są potężne. Jeżeli chodzi o układ kolb, to tutaj nawet też widać fajnie, że część znamion już jest brązowa, czyli wiemy, że doszło już częściowo do zapylenia, zapłodnienia, więc to jest bardzo fajny znak. Wysokość rośliny, no ja tutaj będę takim dla Was wyznacznikiem. Widzimy, że nie są w tym roku rośliny jakieś ogromne i wielkie, natomiast no myślę, że tutaj ta masa zbudowana jest fajna. Na co chciałbym zwrócić uwagę, no to jest dla Was troszeczkę, będzie mi to trudno pokazać, natomiast jakbyśmy wzięli sobie całą roślinę i tutaj tą masę tego systemu korzeniowego, to z tego pierwszego terminu, czyli 10 kwietnia, było mi najtrudniej wykopać tą roślinę, bo ten system korzeniowy jest rzeczywiście zdecydowanie najlepiej rozwinięty i myślę, że to też będzie predysponowało, żeby te rośliny z tego właśnie 10 kwietnia siewu najlepiej nam zaplonowały. Teraz przejdziemy do obejrzenia, jak wygląda kolba z tego terminu. Już chwileczkę, roślinę sobie odstawię. No, nawet sama stoi. Więc widzimy tutaj, ile mamy rzędów, ile mamy ziarniaków w rzędzie. Więc możemy sobie też to, no możemy zaryzykować nawet i przeliczyć, czyli liczę 1, 2, 3, 4, 5, 35 i ilość rzędów policzę jeszcze. 2, 4, 6, 16, 18.
Na tym akurat obiekcie 18, więc myślę, że bardzo fajny możliwy plon do wygenerowania. Widzimy, wiecha już w pełni była wykształcona, pylenie teraz już jest, no akurat jesteśmy po deszczu, więc tego pyłku jest niewiele. Natomiast to pylenie też tutaj widać przebiegło fajnie i pozytywnie. Kolejny obiekt to jest roślina, która była zasiana 17 dnia kwietnia i widzimy, że tutaj też ta masa tego korzenia jest też dosyć wysoka. Natomiast już tutaj wykopanie tej rośliny było łatwiejsze niż tej rośliny poprzedniej. Wysokościowo nawet jeszcze myślę, że można by było je porównać. Ta jest, zdaje się, troszeczkę wyższa. Tak, jest ona wyższa. To nie jest duża różnica, natomiast no jakieś tam powiedzmy 5 cm. No i taka też jest tendencja, że rośliny, które są siane później, jeżeli są dobre warunki, to zawsze będą troszeczkę wyższe. Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj ta kolba na tej roślinie. Już odstawię. Widać, że kolba jest znacznie słabiej rozwinięta tutaj w układzie tej rośliny. Tu jeszcze do zapylenia nie doszło, bo wszystkie znamiona są zielone. Kolbka jest mniejsza. O, widzimy, mamy tutaj znamiona. One są fajne, długie, ale o tym troszeczkę później opowiem. Zobaczymy, jak to tu wygląda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 38, 39, 2, 4, 14, 16 rzędów. Czyli mamy dwa rzędy mniej, więc też bardzo fajna roślina. I ten ostatni termin siewu, czyli mówimy tutaj o tym 25 kwietnia. I tu widzimy, też możemy sobie porównać wysokościowo. No tutaj już roślina jest chyba troszeczkę niższa od tej z pierwszego terminu. No tu nam się wiecha złamała, ja chciałem sprawdzić, czy pyli. Tak, jest niższa. Ona jeszcze się troszkę wyciągnie, bo ta wiecha całkowicie nie wyszła, więc finalnie pewnie będzie taka sama lub powinna być nawet troszeczkę wyższa, ale zobaczcie, tutaj też fizjologicznie, jeżeli chodzi o wyciągnięcie tej rośliny jakby z ziemi, to było dużo prościej. Ta broda korzeniowa jest mniej rozwinięta też, jeżeli spojrzycie nawet na ten system korzeni przybyszowych, to one tutaj w tym terminie są na razie najmniej rozwinięte. Porównam. Tu mamy pierwszy termin, tak wyglądają ten system korzeniowy przybyszowy, a tutaj mamy z ostatniego terminu.
No i tutaj kolba tak naprawdę będzie ciężko to jakoś mocno zweryfikować ją, ale już możemy też oczywiście sobie to troszeczkę sprawdzić, chociaż to jest za wcześnie. Natomiast wiadomo, że już mamy liczbę ziarniaków. No ale niestety te ziarniaki, zobaczcie, jak przeciąłem, to one się też tu wysypują, to wszystko jest dosyć świeże, no ale jak już tu jesteśmy, to myślę, że tą próbę warto podjąć. O, widzimy piękne, ładne, długie znamiona. Jeszcze żadne nie jest zapylone, bo wszystkie są, zobaczcie, przyczepione tutaj do ziarniaków, to znaczy, że jeszcze do zapłodnienia nie doszło, a spróbuję je uciąć. Będzie ciężko, ale dobra, udało się. Spróbujemy tu przeliczyć, będzie trudno. Raz, dwa. No myślę, że też około 35. I ile rzędów tu mamy? 2, 14, 16. Czyli mamy 16 rzędów. Teraz w ramach podsumowania tego całego doświadczenia, sam wygląd roślin teraz no, jeszcze nam niewiele mówi, ponieważ to doświadczenie jest i było w dobrej fazie, w dobrych warunkach, więc jakby nie ma tutaj większych różnic takich, powiedzmy, wizualnych, fizjologicznych. Nawet powiedziałbym, że patrząc na terminy siewu, na warunki wodne, no to wszystko się zgadza i tutaj nie ma żadnych takich, wiecie, jakichś anomalii, nazwijmy to tak. Natomiast też, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy w tym sezonie wegetacyjnym, to kontynuujmy to porównanie sezonu od 2023 do 2025. Teraz będziecie widzieli to w formie prezentacji, którą ja dla Was ustnie zreferuję. Pierwszy slajd, który widzicie, to jest porównanie właśnie tej akumulacji sumy temperatur efektywnych pomiędzy latami 2023 a 2025 dla siewu wykonanego 10 kwietnia każdego z tych lat. Tak jak widzicie, wykres nam się kończy na 21 lipcu. Zielona linia to jest bieżący rok, no, czerwona to jest rok 2024, a niebieska to jest 2023. Widzimy, że no niestety jesteśmy poniżej każdego z tych lat, więc to jest tak naprawdę najchłodniejszy sezon, nawet licząc od 10 kwietnia, mimo tego, że ten początek tak naprawdę mieliśmy niezły, no to teraz jesteśmy no, na niezbyt fajnej pozycji i tutaj mamy tą akumulację właśnie około, dla tego pierwszego terminu siewu to jest około 690 stopni tej sumy temperatury efektywnej, czyli tak jak widać jesteśmy już w fazie kwitnienia i znamionowania, zaczyna się zapylanie. Kolejny slajd to jest porównanie jakby estymacyjne do końca sezonu, jak to może wyglądać. Na ten moment widzimy, że jesteśmy oczywiście poniżej. Kolejny slajd to jest porównanie tego samego, czyli też akumulacji sumy temperatur efektywnych ale dla siewu wykonanego 25 kwietnia, czyli to jest taki siew, który większość z Was właśnie wykonywała, raczej to była ta trzecia dekada kwietnia niż ta pierwsza, tak jak my tutaj zaczynaliśmy. I widzimy, że dla tej wartości siewu 25 kwietnia pomiędzy latami 2023 do 2025 też jesteśmy najsłabiej i to też mocno widać, też potwierdzacie to na różnych forach, widzicie to na swoich polach, że to kwitnienie tak naprawdę dla odmian późniejszych dopiero co zaczęło się właśnie w tym okresie około 20 lipca. Opady, słuchajcie, kumulatywnie jak wyglądają, no też specjalnie dla Was to zrobiłem, taki wykres, też macie tutaj niebieska linia to jest 23, zielona 25 i czerwona 24, więc w 24 dla tej lokalizacji Śrem mieliśmy nie dość, że bardzo fajną sumę temperatur efektywnych, to mieliśmy też bardzo fajną jakby kumulację opadów. Jeżeli chodzi o ten rok, z opadami nie jest tak źle. Widzimy, że w czerwcu był taki zastój, że praktycznie tych opadów nie było. Natomiast teraz też ciągle pada, więc jest nieźle, ale dla kwitnienia to bardzo dobrze. Wiem, że część z Was ma do zbioru rzepak, pszenicę i to nie jest dobrze, bo już niestety te uprawy nie wyglądają najlepiej. Natomiast dla kukurydzy sytuacja jest bardzo fajna z opadami, przynajmniej w tym rejonie. No i też kolejny slajd to jest taka prognoza. Prognozę oparłem oczywiście na średniej pomiędzy ostatnimi dwoma latami, czyli 2024 i 2023. Średnią z tych lat przełożyłem na okres od 21 lipca do 15 października i z tej średniej wyliczyłem, jak możemy wyjść na koniec. No i tak jak widzicie, no nie, raczej nie ma większych szans, żeby dogonić poprzedni rok, ani też 2023. No i też przejrzałem sobie wczoraj, jak wyglądały zbiory w ubiegłym roku. No i z tego, co pamiętam, z tego, co zauważyłem w notatkach i po zdjęciach, no to na koniec września w tej ostatniej dekadzie tak naprawdę były zbierane kukurydze OV powiedzmy 250-260, w niektórych lokalizacjach wilgotności poniżej 20% wody. W tym roku myślę, że w tym terminie właśnie końcówki września będziemy prawdopodobnie mieli fazę czarnej plamki dla tej grupy średniowczesnej, czyli fazę dojrzałości technicznej, więc tak naprawdę będziemy mocno walczyć, wszystko na to wskazuje, oczywiście nie wiadomo, może być super ciepły sierpień i wrzesień i wtedy wszystko się zmieni. Natomiast licząc tutaj średnią, wszystko wskazuje na to, że będziemy walczyć z wysokimi wilgotnościami w czasie zbioru, no ale to jeszcze się okaże.
I słuchajcie, jeszcze też prognozowana akumulacja dla siewu od 25 kwietnia w poszczególnych latach. Tutaj jest jeszcze gorzej, bo tak naprawdę widzimy, że no, ucięło ten początek, który był ciepły, czyli ta właśnie druga dekada kwietnia tego roku. No i widać, że tutaj zdecydowanie nie ma szans, więc ci z Was, którzy siali koniec kwietnia czy początek maja, no niestety będzie walka o utrzymanie niskiej wilgotności w czasie zbioru, czy o uzyskanie niskiej wilgotności w czasie zbioru. Wnioski są dosyć proste. Idealna korelacja pomiędzy tymi unitami ciepła, GDU, a znamionowaniem dla każdej testowanej daty siewu. Tak jak widzieliście, 10, 17, 25 kwiecień, każda jest w innej fazie wyrzucania wiechy, znamionowania, ale wszystko się zgadza właśnie pod GDU, bo przy 620 jednostkach powinniśmy mieć znamionowanie dla każdej z tych grup i właśnie to osiągnęliśmy. Widać znaczną różnicę pomiędzy latami, bo w 2023 na dzisiaj, czyli na ten 21 lipiec, na dzisiaj, czyli na tą datę, dla której mam te wyliczenia, lipiec 21 2023 mieliśmy skumulowane 698 unitów, w 2024 mieliśmy 790 unitów, w 2025 663 unity. To jest dla siewu od 10 kwietnia. W 2024 roku w trzeciej dekadzie września były niektóre plantacje zbierane w wilgotności poniżej 20% przy plonie bliskim 10 ton. W 2025, jeżeli ta moja estymacja się sprawdzi, to będzie to czas osiągania dojrzałości technicznej do zbioru, czyli czarnej plamki. Więc to jest takie podsumowanie dla tego doświadczenia. Więc widzimy jasno i klarownie, że 10 kwiecień tutaj był najlepszym terminem siewu, co podkreślam. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście wyglądać w dalszej fazie wegetacji. Teraz omówimy sobie też w tym odcinku troszeczkę ten proces pylenia i zapłodnienia kukurydzy. Zacznijmy od tego, że to jest część męska, czyli wiecha, jak już dobrze wiecie, no i ona wytwarza pyłek, który musi trafić tutaj nam na te piękne znamiona, tak zwane włosy, jak to niektórzy mówią. No i tu oczywiście wytwarza się kolba. Więc zacznijmy od tej pierwszej części wiecha. Wiecha wychodzi najczęściej 1 do 2 dni przed znamionami. Ona wychodzi, wytwarza ziarno pyłku, jest tego około 2 miliony. Czas pylenia to w zależności oczywiście od warunków, to jest jakieś powiedzmy 10 do 14 dni, to jest taki maksymalny czas. Natomiast ten taki najbardziej efektywny to jest powiedzmy sobie pierwszy tydzień. Najwięcej pyłku jest w dniu przeważnie trzecim. Jeżeli chodzi o warunki do pylenia, no to takie jak mamy dzisiaj.
Jeżeli jest bardzo wilgotno i deszczowo, to pyłek może przestać być wytwarzany i to nie jest dobre, bo w warunkach dużej wilgotności świetnie radzą sobie znamiona i one szybko rosną i się wyciągają, więc wtedy ta niedostępność pyłku nie jest dobra. Najwięcej pyłku jest wytwarzane rano i też wieczorem, ale generalnie rano w tych wczesnych godzinach porannych jest go wytwarzane najwięcej. Jeżeli chodzi o pyłek, czasami może być on nieaktywny, jeżeli mamy wysokie temperatury, czyli takie powiedzmy powyżej 30-35 stopni Celsjusza, wtedy, no 35 nawet, to ten pyłek wtedy się staje nieaktywny, no i niestety nie może on pełnić funkcji zapładniania. W tym roku, tak jak aura widzimy jest, to myślę, że nie będzie to miało miejsca. Jest raczej zagrożenie takie, że zaraz o tym powiem, ale że po prostu znamiona będą rosły za szybko, a tego pyłku może być za mało właśnie ze względu na to, że mamy wysoką wilgotność. Też jeszcze taka ciekawostka dla tych z Was, którzy uprawiają kukurydzę na kiszonkę, to jeżeli mamy już wytworzoną wiechę, to mamy tak naprawdę już określoną strawność włókna, ponieważ wiemy, jaka duża jest roślina, więc tak naprawdę ta strawność włókna wielce już nam się nie zmieni. I pamiętajcie też, żeby do wysokości rośliny nie liczyć tego elementu, tylko tak naprawdę powinniśmy liczyć wysokość ostatniego liścia, bo wiecha nie stanowi nam masy w kiszonce. Mamy znamiona, czyli ten taki twór żeński. Ziarno pyłku z wiechy musi spaść tutaj nam na te włoski. Włoski są pokryte jeszcze takimi dodatkowymi małymi włoskami. I jakie są tutaj zagrożenia? Słuchajcie, jeżeli mamy pełną dostępność pyłku, nawet jeżeli mamy pełną dostępność pyłku i nagle przyjdą takie 2-3 dni bardzo deszczowe, to może wystąpić coś takiego. Zaraz spróbuję to Wam pokazać. Zobaczcie, znamiona wychodzą od tych ostatnich do początkowych. Jeżeli będziemy mieli taki moment, że na przykład te znamiona wychodzą z tej części kolby i mamy bardzo wilgotne powietrze, no i powiedzmy, że one wyszły już z okrywy liściowej, znajdują się tutaj, natomiast nie ma pyłku, bo jest bardzo wilgotno. No i na te znamiona przychodzą kolejne znamiona stąd, zakrywając te wcześniejsze, a dostępność pyłku wciąż jest niewielka. To słuchajcie, jeżeli będziemy mieli taką masę znamion i pyłek lecący tylko od góry, to może być tak, że te znamiona wychodzące z tyłu bądź z tej dolnej części kolby, jeżeli ona jest na przykład w takim układzie, będą miały na tyle słaby dostęp do pyłku, że też mogą zostać niezapylone. Jeżeli chodzi o znamiona same, to one bardzo lubią, jeżeli jest duży dostęp do wody, bo wtedy świetnie rosną. Mogą rosnąć nawet do kilku centymetrów dziennie. Im więcej wody, tym więcej one rosną. Pamiętajmy, że zaopatrzenie wody to są korzenie, potem łodyga, potem liść, potem kolba, potem są te zarodki i dopiero z zarodka woda idzie do znamion. Więc w warunkach też silnego stresu suszowego znamiona mogą zostać wstrzymane we wzroście i wtedy nawet może dojść do desynchronizacji pylenia i znamionowania. Myślę, że w tym roku dla plantacji normalnie zasianych to raczej nie będzie się działo. Natomiast w latach suchych pamiętajcie, że wydłużanie się znamion może zostać wstrzymane i może nastąpić tak zwane minięcie się pylenia i znamionowania. Możemy mieć szczerbate kolby bądź kolby, które w ogóle się nie zapylą. Ale ogólnie myślę, że zapylenie w tym roku powinno być w większości kraju ok. Pamiętajcie, że te zalążki, które zostaną zapylone i staną się zarodkami, a potem ziarniakami, też mogą zostać odrzucone, jeżeli będziemy mieli złe warunki. Złe warunki mam na myśli wodne, termiczne, czy też wynawożenia, zwłaszcza azotem i potasem. To one wtedy mogą zostać odrzucone. Wtedy będzie to widać, ponieważ w nich częściowo zostanie zakumulowana skrobia. Do takich odrzuceń też następuje właśnie często przez to, że jest za mało, za mało nawożenia azotem i wtedy to też fajnie widać po roślinach, ponieważ one od dolnych liści zaczyna być zabierany azot. To też jest taki dosyć łatwy do zdiagnozowania symptom, to jest charakterystyczna taka fałka, że się robi liść suchy, no i to jest ściąganie azotu z rośliny. Mogą też być ściągane inne składniki pokarmowe, więc pamiętajcie, żeby zawsze plantacje, które rokują wydajnie, były mocno wynawożone. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o to znamionowanie. Znamiona też, słuchajcie, desykacja to jest temperatura powyżej 30 stopni, jeżeli mamy słabe warunki wodne, stają się niemożliwe po prostu do zapylenia. Natomiast jeżeli mamy wysoką wilgotność gleby, to pamiętajcie, że rośliny sobie będą radzić i wtedy powiedzmy do tej temperatury 33 stopni Celsjusza te znamiona sobie powinny poradzić. Sam proces znamionowania często zachodzi około 2 dni po procesie pylenia. Znamiona są aktywne, znaczy aktywne, możliwe do zapłodnienia 10 do maksymalnie 14 dni, to jest taka, nazwijmy to, średnia krajowa. Dlaczego znamionowanie występuje po pyleniu? Ponieważ i tak zapłodnienie jest krzyżowe, więc w obrębie jednej rośliny z tej wiechy, która jest tutaj nad znamionami, 10% około jest zapylanych z tej wiechy, reszta to jest zapłodnienie krzyżowe od innych roślin. Też pamiętajmy, że w tej fazie właśnie krótko po opyleniu i znamionowaniu bardzo mocno rozwijają się te korzenie przybyszowe. One też pełnią funkcję przede wszystkim podporową, ale też te najnowsze doniesienia mówią, że pełnią one funkcję pobierania wody i składników pokarmowych z gleby. Na pewno te, które mają dostęp do gleby, no i te myślę, że też. Więc to jest też ważne, żeby one się dobrze rozwinęły. Odmiany powinny mieć te korzenie na swoim miejscu. Jeżeli stosujecie herbicydy właśnie zbyt późno z grupy regulatorów wzrostu czy sulfonylomoczników, to często możecie mieć te korzenie w formie takiej taśmy korzeniowej i wtedy one niestety swojej funkcji prawidłowo spełniać nie będą.
Jeżeli chodzi o te jeszcze uszkodzenia takie, które możecie wy spowodować właśnie herbicydami, to pamiętajcie, że zbyt płytki siew pretenduje właśnie do uszkodzeń systemu korzeniowego, bo potem te substancje z herbicydów doglebowych czy nawet nalistnych mogą niestety uszkadzać nam płytko rozwijający się system korzeniowy. Ale poza systemem korzeniowym jeszcze chciałem Wam coś pokazać. Tutaj zobaczcie, też mamy taką roślinę, która ma bardzo długie dokolbie, bo zobaczcie, ono jest dotąd, czyli mamy super długie dokolbie, tu mamy dalej rozwijającą się kolbę, ale też zobaczcie, te liście okrywowe kolby są takie długaśne, bym powiedział. Czy to jest coś złego? No nie do końca. No są takie lata, że to jest jakby standard i też dla niektórych odmian tak to po prostu wygląda. Natomiast no to jest taki typowy, myślę, że artefakt właśnie, być może nawet po właśnie zbyt późno zastosowanych niektórych herbicydach właśnie z grupy regulatorów wzrostu. No i mamy takie mega długie dokolbie i mamy te liście, ale no myślę, że liście te okrywowe, takie wyrośnięte w prawdziwe liście, no na ten moment one będą pomagać w asymilacji. Mam nadzieję, że nie będą przeszkadzać w zapyleniu, ale jest to właśnie efekt wszystkich stresów, sumy wszystkich stresów, które ta roślina po prostu przeszła, więc wygląda to dość nienaturalnie, natomiast no, są takie lata, że po prostu tak jest. A oczywiście niektóre odmiany też potrafią mieć te liście okrywowe troszeczkę dłuższe. Akurat tutaj to jest jeden przypadek na kilkaset, więc nie ma to większego znaczenia i jest to właśnie spowodowane stresem. Właśnie w tej fazie, w której formują się wiechy i formuje się zalążek kolby, czyli w fazie BBCH 17, no kiedy niektórzy z Was jeszcze wykonują zabiegi, możemy mieć do czynienia zarówno z deformacjami wiech i wtedy możemy mieć wiechy zbyt małe, które produkują zbyt mało pyłku i możemy mieć do czynienia z deformacjami kolb czy tych struktur okołokolbowych i też może się pojawić problem z zapyleniem, dlatego też pamiętajcie, przy stosowaniu herbicydów, ten rok wiem, że był mega trudny, jeżeli chodzi o chwasty i stosowanie herbicydów, ale pamiętajcie, żeby rzeczywiście przestrzegać tych faz, bo chwasty zwalczyć to raz, ale dalej, żeby nie uszkodzić tej kukurydzy, żebyśmy nie mieli problemu z zapyleniem i uzyskaniem finalnie możliwości zbioru towaru z pola. Podsumowując, plon z tego doświadczenia średnio powinien wynosić około 12 ton 600 kg na sucho. Średnio z całego doświadczenia, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli będziecie chcieli, to zrobimy jeszcze jeden odcinek taki na zakończenie. No jeżeli chodzi o tą sumę temperatur efektywnych, no to niestety wszystko wskazuje na to, że będziemy walczyć z wysokimi wilgotnościami na koniec sezonu.
No i tak naprawdę w tym odcinku to by było wszystko, co dla Was przygotowałem. Zadawajcie pytania, lajkujcie, subskrybujcie. Fajnie by było też, gdybyście napisali w komentarzach, ile zbieracie teraz rzepaku, jakie odmiany, jakie macie plony zbóż, z jakiego jesteście rejonu, bo wszyscy na pewno są teraz w tym momencie tego bardzo ciekawi. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków e-pole.